Oglądają Państwo News24, Marcelina Bednarska, zapraszam. Święta wielkanocne można spędzać w nietypowych miejscach, na przykład na Malediwach, a te mogą zniknąć z powierzchni Ziemi w ciągu zaledwie 100 lat. I na ten temat porozmawiam z naszym gościem.
Halo?
A jest z nami Agnieszka O'Connor na żywo z Malediwów. Dzień dobry, Agnieszko.
Witam, witam Państwa bardzo serdecznie.
Nietypowy kierunek wybrałaś, ale tak jak widzimy za twoimi plecami, wygląda to pięknie, chociaż temat mamy trochę mniej przyjemny. Jakie są najważniejsze zagrożenia, które Malediwy mogą spowodować zanurzenie się pod wodą w przyszłości? Jak to może wyglądać?
Tak, właśnie jednym z największych problemów i najbardziej poważnych problemów, przed którymi stoją Malediwy, to są właśnie zmiany klimatyczne związane z podnoszeniem się poziomu mórz. Malediwy to archipelag takich bardzo nisko położonych wysp i atoli. I na skutek właśnie zmian klimatu, na skutek podnoszącego się poziomu mórz, prognozuje się, że miejsc na Malediwach może być niezdatna do użytkowania i do zamieszkania w najbliższych 100 latach. Te słowa brzmią troszkę brutalnie, natomiast wielu ekspertów, wielu naukowców uważa, że nie ma w nich ani grama przesady, dlatego że Malediwy to są wyspy, które położone są, jest to miejsce, Malediwy są po prostu takim archipelagiem, które składa się z 1200 małych wysepek, których powierzchnia nie przekracza 1 metra. Tak jak tutaj ta wysepka za mną. One są bardzo niskie, bardzo płaskie. I jeżeli faktycznie sprawdzą się prognozy naukowców, że poziom mórz się od 40 do 60 centymetrów w ciągu najbliższych 100 lat, Malediwy mogą nawet utracić do 77% swoich powierzchni, a pół miliona osób może stracić dach nad głową lub po prostu ląd, na którym można takie domy wybudować.
I jakie kroki powinny zostać podjęte, albo może już coś w tym kierunku się robi, aby zminimalizować ryzyko podtopienia Malediwów?
Kraj już rozpoczął różnego rodzaju inicjatywy związane właśnie z łagodzeniem tych zmian klimatycznych. Rząd, władze w Malediwach uruchamiają różnego rodzaju inicjatywy, które mają właśnie na celu zmniejszenie tych skutków. Przygotowano kompleksowy narodowy program działań adaptacyjnych. Zaczęto budowę muru wokół stolicy Malej, która jest najbardziej zagrożona w tym momencie, jeżeli chodzi właśnie o podnoszenie się poziomu mórz. Zaczęto odnawiać lokalne infrastruktury, szczególnie te, które znajdują się przy no i bardzo szeroko zakrojone projekty rekultywacji gruntów. Ostatnio holenderska firma nawet zaczęła projekt taki który ma stworzyć 5000 pływających domów wokół stolicy Malediwów, Malej. Natomiast jeżeli chodzi o społeczeństwo, to Malediwy również jak państwo starają się dostosować do takiego stresu związanego właśnie ze zmianami klimatycznymi. Powstaje bardzo dużo lokalnych, krajowych, ale także globalnych inicjatyw i projektów, współpraca z UNESCO, albo także wyznaczanie różnych miejsc jako rezerwaty biosfery, żeby przynajmniej zachować to, co jeszcze.
Jakie mogą być konsekwencje dla ludności Malediwów i dla lokalnej gospodarki, jeżeli ten czarny scenariusz by się spełnił?
Konsekwencje oczywiście dla ludności są bardzo poważne, dla turystyki również, ponieważ jest to główna gałąź przemysłu na Malediwach. Z tego przede wszystkim żyją tutejsi lokalni mieszkańcy. Większość ludzi też na Malediwach żyje właśnie na takich małych, płaskich, bardzo gęsto zaludnionych atolach, w którym właśnie burze albo zmiany klimatyczne, czy podnoszenie się poziomu wód bardzo, bardzo zagrażają. Szczególnie narażona na podnoszący się poziom wód jest stolica Malediwów, czyli Malej, ponieważ właśnie ona jest położona na małym, płaskim i jest bardzo gęsto zaludniona. Jest otoczona też murami morskimi, co bardzo dopasowanie kształtu w odpowiedzi na właśnie podnoszące się poziomy mórz. I również jest w tym momencie stolica Malediwów jest narażona na coraz to bardziej drogie projekty inżynierskie, które właśnie mają na celu tych potencjalnych problemów związanych właśnie z podnoszeniem się mórz, poziomu mórz. Ale nie jest to tylko problem tutaj tego kraju, Malediwów, to jest problem też światowy, dlatego że jeżeli nie zrobimy czegoś teraz jako kraj, jako świat, to takie miejsca będziemy mogli tylko doświadczać i patrzeć w komputerów, bo po prostu może ich za jakiś czas nie być.
A czy są już dostępne jakieś prognozy pokazujące wzrost poziomu morza w ciągu chociażby następnych 10 lat i taka perspektywa, jak to może wpłynąć na Malediwy?
Tak, prognozuje się poziom mórz ma wzrosnąć w ciągu następnych 100 lat od 40 do 63 centymetrów, co dla Malediwów jest oczywiście ogromnym problemem, bo jeżeli każda wyspa ma nie więcej niż 1 metr, to nawet takie najmniejsze podniesienie tego poziomu mórz No jest bardzo tutaj widać na kilku wysepkach taką bardzo dużą erozję właśnie linii brzegowej, także można to zobaczyć już na własne oczy. Jest dużo projektów, tak jak mówiłam wcześniej też, jest dużo projektów, które są wdrażane, ale ten problem też nie dotyczy tylko Malediwów, bo to jest problem, na który narażone są również inne miejsca na świecie, na przykład ostatnio wyspa Kiribati, czyli taka maleńka wysepka w sercu Pacyfiku. Potem wzrost poziomu mórz również doprowadził do zniknięcia przynajmniej 5 wysp, które należały kiedyś do wysp Salomona, a 6 kolejnych jest podobnież bardzo narażone na poważną recesję linii brzegowej. I nie tylko kraje takie jak tutaj kraje właśnie wyspiarskie, jak Malediwy czy Kiribati, ale duże kraje takie jak Bangladesz, Chiny czy nawet Dżakarta, stolica Indonezji, również są narażone właśnie na podnoszący się poziom mórz. Dżakarta została nazwana przez najszybciej tonącym miastem na świecie z powodu nadmiernego drenażu wód gruntowych w połączeniu właśnie z podnoszącym się poziomem mórz. No jest to przepis na katastrofę. Dużo naukowców uważa, że do 2050 roku część Dżakarty znajdzie się pod wodą. I jest już taka tragiczna, że rozważa się wybranie nowej stolicy Dżakarty właśnie jako takiej stolicy rezerwowej. No ale nie tylko świat rozwijający się, ale również kraje rozwinięte, takie jak Stany narażone na zmiany klimatyczne, na podnoszenie się poziomu wód. Powodzie przypływowe, które są właśnie spowodowane zmianami klimatycznymi, są o 300% do 900% częstsze niż w ciągu ostatnich 50 lat w samych Stanach Zjednoczonych. Także problem zdecydowanie całego świata.
Zmiany klimatyczne postępują, ale przecież postępuje także nowoczesna technologia. Czy tutaj naukowcy nie byliby w stanie zaradzić zatopieniu Malediwów i nie tylko, bo rozmawiamy także o innych regionach, które również są zagrożone całkowitym zniknięciem z powierzchni Ziemi. Czy jakieś nowoczesne technologie byłyby w stanie temu zaradzić?
Już są w tym momencie opracowywane różnego rodzaju technologie, które mogą pomóc na przykład takim krajom jak Malediwy. I jeżeli chodzi o Malediwy, to tutaj władze właśnie tego kraju we współpracy z holenderskim deweloperem zaczęły budowę takiego pierwszego pływającego miasta. W tym pływającym mieście mają się znaleźć szkoły, przedsiębiorstwa, szpitale, kawiarnie i to miasto ma pomieścić około 20 tysięcy osób. Ma ono się składać z 5 tysięcy komponentów, które są połączone taką masywną betonowym stelażem, który jest przyczepiony do dna morza i on też powoduje to, że nawet jeżeli ten poziom wody się podniesie, to to miasto zawsze będzie jak gdyby ponad poziomem morza. Także to Ten projekt ma być zakończony w ciągu najbliższych 5 lat. Do 2027 roku ma być, do 2024 mają się tam wprowadzić pierwsi mieszkańcy, a zakończony, przepraszam, 2027 roku. Jest to też projekt, który jest bardzo ekologiczny i podobnież jest bardzo przyjazny rafom koralowym. Nie wymaga rekultywacji gruntów i dlatego ma bardzo minimalny wpływ na rafy koralowe, co jest kolejnym bardzo ważnym problemem dla takiego kraju jak Malediwy, ponieważ następuje tutaj, nie tylko tutaj, ale na całym świecie bielenie koralowców, czyli po prostu wybielanie koloru, naturalnego koloru koralowców, który jest kolorowy, które zamieniają się po prostu w białe koralowce na skutek właśnie różnych czynników stresogennych, które są spowodowane zmianami klimatycznymi, między temperatury i innymi zmianami klimatycznymi, które możemy zaobserwować.
Przepiękny krajobraz za tobą, Agnieszko, się maluje. Miejmy nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej i Malediwy pozostaną w takim stanie, jakim są, ale do tego oczywiście trzeba bardzo dużo pracy. Ale pozytywną informacją oczywiście jest to, że te zmiany dotyczące organizacji tego wszystkiego i ratowania przed zatonięciem są podjęte. A ja bardzo dziękuję za tę rozmowę, Agnieszko. Agnieszka O'Connor na żywo z Malediwów i życzę udanego wypoczynku.
Dziękuję serdecznie, również życzę wesołych świąt.